O, słuchajcie, mamy już w końcu całą konstrukcję skręconą. Dzisiaj piękna robota Kamila. Także Oskar pomagał, ja też coś tam przyłożyłem trochę rękę. Ale słuchajcie, mamy to w końcu. Kupę pracy, ale w końcu nasza konstrukcja jest już na miejscu. Blaty wszystkie są docięte. Oczywiście jeszcze nie są przykręcone, bo będziemy tutaj teraz nadbudowywać wszystko i musimy mieć te blaty ruchome. Ale zobaczcie, jak makieta Lublina z Lubartowa jest malutka podług całości. Zniknęła tak naprawdę. A wcześniej, kurczę, nawet to wyglądało, nawet, nawet, słuchajcie. Tutaj mamy oczywiście kolejną część, tą starą. Chmura wisi, słuchajcie, nic nie odpadło. Także też sukces. No i co? Najważniejszy etap. Koniec miesiąca mieliśmy plan, żeby to domknąć do końca października. No i jest pełny sukces. Słuchajcie, teraz po świętach, po weekendzie zaczynamy zabawę już z układaniem głównego torowiska. Także będzie dużo torów, dużo kabelków i lecimy z tematem. I chciałbym, żeby w ciągu 2 tygodni pojechał tutaj pierwszy pociąg po tej całej makiecie, więc plan ambitny. No i co, lecimy dalej. Także a wy obserwujcie i wbijajcie na kolejne live'y na TikToku, bo już niedługo zaczniemy je robić sukcesywnie, bo już, tak jak mówię, ta najgorsza robota, czyli konstrukcja zrobiona, teraz już będziemy działać punktowo. No i co? I lecimy z tematem. Także ależ to wygląda, powiem wam, że sztos taki, że kurczę, no z wejścia wam jeszcze pokażę, bo się jaram na maksa. W końcu to mamy. Pięknie, ależ to będzie wyglądać. Mega. Dobra, trzymajcie się, hej, miłego weekendu.